Something that makes us complete when we finally see. Here with the sun on our
No i tak prezentuje się mój makijaż. Jestem gotowa do dnia. Czajkowski nie. Czajkowski nie jest gotowy do dnia.
Tak, wiecie, na styk, nie?
Czajkowski z kaką. Jakaś informacja dla kamery z dnia dzisiejszego.
Tak, próbuję rozbijać talerze.
Dobrze, że talerze, a nie związki. Nie wiem, no tak mi się powiedziało.
Drzewa. Tam są.
Co uważasz o architekturze? Bo ja uważam, że jest mocno średnia i do tyłu.
P R L.
P R L, nie?
Mm.
Ogólnie gadaliśmy sobie trochę o, o Szwajcarach i oni uważają, że w Polsce to są lepianki. A sami żyją, kurde, powiem wam, że tak większość żyje średnio mocno.
Nauczyli ich tak, że myślą, że nasze, że jesteśmy Rosją i że mamy kibel na dworze.
No. Tuptamy sobie na spacerek w górki. Dawid się ślizgło.
Tak, mam złe buty. Mówili, że jedziemy na łąkę.
No właśnie. Ci oto ludzie kłamali. <laughs> Dawno nie widziałam śniegu.
A, w Polsce nie ma. <laughs>
<laughs> Turyści. <laughs> Idziemy do jakiegoś wodospadu czy coś takiego.
Ktoś nas kamieniem rzucił.
Ja. Tam. Trawa. Tu. Góra.
Kamyk, to są kamyki.
Tu. Kamyki i woda umyte, więc nie trzeba myć.
A napijesz się wody z tego tego?
Mogłabym się napić, ale mogłabym też nie wrócić, jak tam się poślizgnę.
Studiuję generalnie górystykę.
Mhm.
I tam, jak sobie przybliżysz, to są takie zygzaki ze schodów zrobione. I to są schody antyśniegowe, żeby śnieg nie śniegował w dół.
To ten zygzaczek mały, to nie są schody, tylko przeciwlawinowe.
Przeciwśniegowe to jest.
Przeciwlawinowe.
Przeciwśniegowe.
Przeciwlawinowe.
Możesz sobie na tą skałę wejść.
Nie.
Kom.
Epe,
Opowiedz ciekawostkę jakąś.
Ciekawostka jest taka, że woda leci w dół, nie w górę. Moi drodzy, ktoś kobla ukradł.
Daleko, to tam jak znowu następny jeszcze
Kobla ukradł jeden klocek.
to taki tam, wiecie, stopniowo, nie?
A tu ktoś drewno zebrał. Nie do końca skopał drzewo.
Mini B M-ki, mówi iPhone, a ja mówię, a ty bijesz coś do mnie? Mówię, nie? A on, a o co chodzi? Ja mówię, no bo ja mam B M K i iPhone'a, nie?
Dotykam mech.
Kurde się.
Cóż. My generalnie z Dawidem jesteśmy przewodnikami i my już wiemy wszystko. Prawda?
Wiesz, że szyszki to tak naprawdę kupy z drzewa?
No tak, drzewo straszy szyszkami.
Drzewo się wypróżnia za, za pomocą szyszek.
No tak.
Że ta, taka bryza się unosi śniegu.
Taka zawieje, nie?
Widzisz?
No.
Tam jest taki wiatr w góry, nie?
Wieje śniegiem tam.
Tam też.
No tam u góry generalnie stoi kilka go gości z dmuchawami i oni ten śnieg zdmuchują, żeby nie było śniegu tam, nie?
Aha.
Żeby skały były tego odsłonięte tam.
Tam też wieje śniegiem.
Tam chodzą i chłopy z dmuchawą dmuchają, żeby śniegu nie było.
Aha.
Yeah.
Że tak ktoś to zostawił.
Yeah. You must be blinded by the lights.
Jest ciepło.
Chwila możesz zrobić albo
We came to shine here.
Fajnie.
coś innego.
Watch it look daytime in the night.
Umiesz się tym posługiwać?
We bring the vibes here. We full of life, you keep the change, keep the change. They hate and say we went and changed.
Dorzuć do ognia teraz.
I stay the same. You must be blinded by the lights.
Ciężkie życie w lesie.
Lights.
Co mogę poradzić? No. Niewiele. Ładnie zrobiłam.
No teraz okej. <laughs> Jesteś się dumna? No.
Dawid mówi, że czy powinien to być automat z kiełbasą.
Tak. Jak już to na takim kozaku, ale bo tu jest zimno, więc ta kiełbasa by się długo trzymała w takim automacie. No bo jest na minusie, więc by była cały czas chłodna.
No jeszcze albo jakaś suszona, nie? Czy coś.
Albo jakaś suszona.
Suszona też by kiełbasą. Ryba. Ryba. Łuski ryby. Pieski małe dwa chciały przejść przez rzeczkę. Nie wiedziały, jak zrobiły kładeczkę.
Jest.
Nie.
Zepsułem sobie buta, kopiąc w to.
Super.
Myślałem, że taki kawałeczek drewna fajnie tak z ziemi wystający.
Nie?
Zobaczcie, jakie ładne kwiatuszkowe coś. Tu rośnie i taki rośnie i tu w dziurze też rośnie. No ktoś z was wie, co to? Może dać znać. A tu chyba poziomki dzikie. A tutaj liście jakieś spadły, a tutaj jest patyk. Nice. Osia, hidu, didu.
Idziemy, idziemy?
Jesteśmy w kolejnym punkcie, w którym będziemy sobie coś oglądali i coś zwiedzali.
Ale śmieszne skałki.
Tak. Kebabowe.
I się kruszą. Troszeczkę.
Mhm. Skubaniec.
Oh yeah, baby. Okay, you know how I go. Hey, yeah, yeah. Okay, you know how I go, and I'm always on my own. And you running through my mind, and the weather's getting cold. And my homies getting cuffed, and I'm stuck here all alone. And I'm scrolling through the gram, and you pop up in my phone, yeah, you know. I'ma hit you on the late slide, we don't gotta waste no. Down to this creeping, this could be a secret, yeah. Yeah, girl, I like to keep things simple. Come through and you find what you in for. I remember you, girl, you're my nympho. Don't tell me that changed, have you screaming my name really all night, baby. It's never too late for an all night, baby. We can set a fire for tomorrow, baby. Bring it right now, oh, I need it right now, yeah. Get you on your back, I know you love to. Even for the night, oh, girl, I want you. Hundreds in my phone, my girl, I caught you. Girl, I know it's late, but okay, you know I go and I'm always on my own. And you running through my mind and the weather's getting cold. And my homies getting cuffed and I'm stuck here all alone. And I'm scrolling through the gram and you pop up in my phone, yeah, you know. I'ma hit you on the
Ten most ma taki feeling jak yy, do Smoczej Wieży, nie? W Shreku.
<laughs> No.
Ślimak w piłce.
Nie. Jajo.
Something that makes us complete when we finally see.
Ja też. Papeczka. Ziomeczek.
Here with the sun on our backs, and it's all we need.
Generalnie niby to było zamknięte, to gdzie dzisiaj przechodziliśmy, bo jest ślisko, bo jest mokro. Geriatria, wstawać.
To jest tak jakby terrarium, coś tu.
Cholersterun, rundwanderun, gorge de choloren, circuderanione, cholerin, gorge, gorge, gorge.
A bello problem. Proszę beregoge. Ja wiem, że ładnie czytam.
Na tym telefonu. To jest ten...
Tak wygląda stacja benzynowa. Stacja benzynowa. Se stary możesz zrobić normalnie cukiniesy możesz kupić na stacji benzynowej. Patrz, te pizze se wiszą normalnie.
To są steki normalnie.
<laughs> Steki na stacji benzynowej.
Ale słabej jakości są te steki.
A tu masz z konia. Biedny konik.
Koninka.
No więc ogólnie ceny na stacjach benzynowych podobno są porównywalne do tych sklepowych. Nie jest jakaś duża przebitka, tak jak jest w Polsce. I w niedzielę też są niedziele niehandlowe, więc można właśnie sobie takie zakupy zrobić na stacji.
No halo!
Dziennik rozbitka, dzień czwarty. Gdzieś nas znowu wywieźli. Jest tu dużo łódek. Dzisiaj tą płyniemy. To jest prywatna nasza. Tamte też.
No dzisiaj.
Chłopaki. Chłopaki. Dzień dobry, uszanowanko. Woda taka ładna. Popływać można. Ja tu folut. Ja tu folut. A tu możesz chować coś do buły. Nice. Schody. Droga. Dawid zmęczony życiem, bo widzi schody. Idziemy. Daszki. Tam jest taki ala zameczek. Uuu. Dzyń, dzyń. A to taka ala wioseczka. I tam jest widoczek na jakąś górkę, na jakieś drzewo, a tam na zamek. Także sobie tuptamy spokojnie do zameczku i jest całkiem ładnie. W sensie wcześniej były same wiochy, teraz jesteśmy bardziej w takim centrum i jest tu faktycznie ładniej, bo tak wcześniej to taki trochę zaścianek. A tutaj już zaczyna być ładnie. I widać góry. Kicia. Woda. Mini muzeum. Dziura. Dużo ludzi sobie siada.
Tam bym mogła zamieszkać w tym, w tej wieżyczce. Wybudujemy taką?
Nie.
Czemu? Ja bym mogła tu mieszkać. Mamy muszelkę. Można dotknąć. Możesz mieć żygającego dziecka na wózku sklepowym.
Co?
Nie możesz mieć żygającego dziecka na wózku sklepowym. To bardzo ładnie wygląda, jak ludzie siedzą w restauracyjkach, przy wodzie. Trochę taka Wenecja, wersja... Wersja light.
Wersja szwajcarska.
Wersja szwajcarska. Bez kiedy, jakbym wstawiła stąd zdjęcie jakoś dobrze przycięte, ktoś by mógł pomyśleć, że jestem w Wenecji. Troszeczkę pochodziliśmy, troszeczkę pozwiedzaliśmy, no i będziemy teraz wracali. Już chyba na chatę. Co żeś zrobił temu autu? Przyznaj się.